Hejka, mm, jest drugi już u mnie konkurs. Konkurs jest taki, że piszecie dla mnie w komentarzu i zostawiacie suba i lajka, to już jest dla chętnych. W komentarzu piszecie swój ulubiony spip, ten taki gniotek. Ja patrzę, czy go mam. Dużo ich mam. Patrzę, czy go mam. Jeżeli nie mam, kupuję wam prawdziwe gniotki i wysyłam do was. Tylko już na osobiste sprawy wysyłacie gdzie, jak i kiedy, żebyście dostali. I jak dostaniecie, to was polubię. A, i to jest ten konkurs. A w konkursie tym, jak dostaniecie paczkę, nie bójcie się, to jest ode mnie wtedy, ale musicie napisać, czy na przykład ym, cytrynę, coś takiego. Pierwsza mi cytryna przyszła do głowy, bo jej jeszcze nie mam. Spokojnie, będę jeszcze dorabiała, bo wiecie, cytryna nie jest aż taka potrzebna. I piszcie nawet już teraz, dopóki jak wam się wyświetli ten film, to piszcie już teraz. Serio, szybko, tym szybciej dostaniecie paczkę, naprawdę. Dla mnie to jest frajda dawać wam paczki. Pa!